Witamy wszystkich bardzo serdecznie w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Lidzbarku Warmińskim. Serdecznie dziękujemy za nominację dla Banku Paribas i dla G O P S w Lidzbarku Warmińskim. Przyłączamy się do akcji, jesteśmy w trakcie Rady Pedagogicznej. Moje, może stroje są nieodpowiednie do tego, żeby robić pompki, ale z przysiadami sobie na pewno poradzimy. Zapraszam.
Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo!
Nominujemy szkołę numer trzy, Rosoplast i Tahami Fish.
Dzięki bardzo, idziemy dalej.